Oficjalnie największy konkurs na tym kanale. Konkurs o 10 tysięcy V-dolców. Moi drodzy, co trzeba zrobić, żeby wygrać ten konkurs? Już wam mówię. No to co? Po pierwsze, zostawić łapeczkę w górę pod tym filmem, łapeczkę w górę pod filmem w opisie, suba z dzwonkiem na tym kanale, suba z dzwonkiem na kanale w opisie. Napisać w komentarzu swój nick z gry, z którym wspieracie mnie tym oto kodem w sklepie i oprócz tego napisać biorę udział. Jeśli nie napiszesz, że bierzesz udział, nie będę brał twojego komentarza pod uwagę. Jest to zrobione tylko po to, aby osoby, które po prostu wchodzą na randomowe filmy, piszą mi tylko swój nick, a ja potrzebuję jeszcze biorę udział. I jest to tylko i wyłącznie dlatego, żeby wszyscy słuchali całego filmu. Także co, napisz w komentarzu biorę udział, napisz swój nick z gry, wpisz ten kod w sklepie, który masz w tym momencie na ekranie, bo bez niego nic nie wygrasz. Także wpisuj ten kodzik, bo wszystko będzie weryfikowane. Życzę Ci powodzenia, a wyniki będą już na końcu tego miesiąca. No i co? Cześć!